Cześć kochani! Dzisiaj przygotuję proste bułki pszenne. Domowe pieczywo jest najlepsze. Często piekę takie bułeczki, bo mój synek je bardzo lubi. Nie potrzeba tu specjalnych zdolności kulinarnych, żeby cieszyć się domowym pieczywem. Uwielbiam zapach takich domowych bułeczek, gdy się pieką. Mój synek zawsze siada przy piekarniku i obserwuje, jak buły rosną. Nie zdążą dobrze ostygnąć, a już znikają dosłownie spod ręki. Potrzebne składniki: 500 g mąki pszennej lub chlebowej, 140 ml mleka, 140 ml wody, 1 łyżeczka cukru, 1 łyżeczka soli, 3 łyżki oleju lub roztopionego masła, 7 g drożdży instant lub około 15 g drożdży świeżych. I co, Radziu, robimy śniadanko chyba, tak?
Tak. Te bułeczki i dupeczki są bardzo pyszne.
Mąkę przesiej przez sitko do miski, wsyp drożdże, cukier, sól, wymieszaj łyżką. Mleko z wodą wymieszaj i wlej do mąki. Chwilę wyrób, ręcznie lub przy pomocy miksera, następnie dodaj olej lub roztopione letnie masło. Ciasto wyrabiaj około 10 minut, przykryj miskę folią spożywczą i odstaw w ciepłe miejsce do wyrośnięcia do podwojenia objętości na około godzinę. Wyrośnięte ciasto wyłóż na lekko podsypany mąką blat, uformuj wałek i podziel go na 8 kawałków. Z każdego kawałka uformuj zgrabną bułeczkę.
Buły ułóż na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia w niewielkich odstępach od siebie. Przykryj ściereczką i odstaw na 40 minut do napuszenia. Po tym czasie bułeczki lekko spłaszcz i natnij nożem na środku prawie że do samego spodu. Włożeniem do piekarnika można opruszyć bułeczki delikatnie mąką. Piecz około 20 minut w temperaturze 200 stopni do zarumienienia. Upieczone bułeczki wyciągnij na blat i pozostaw do wystygnięcia. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to koniecznie zacznij. Już niebawem na kanale pojawi się więcej takich łatwych, lekkich i przyjemnych przepisów.